Przechodziłem sobie tak tutaj po rynku i bardzo dużo zapachów czułem. Różnych perfumy, pot, lody, gofry, obiadki schabowe. Jak wszystko to się tak skumuluje, to to po prostu śmierdzi. I tak dokładnie jest ze wszystkimi filozofiami tego świata. Ta, która mówi, że musisz być dobry, bo staniesz się mrówką, że musisz być dobry, żeby zasłużyć na swoje zbawienie, że musisz nawet chodzić do kościoła, bo również są filozofie inne religijne. Natomiast widzicie, wszystko to tak naprawdę się nie liczy względem prawdy, a prawdą jest Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, Król Królów i Pan Panów. A Ewangelia to jest radosna nowina o tym, że możesz być dzisiaj zbawionym. Za darmo.